Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jest energia?
Jest.
Do pracy?
Jest.
I to mi się podoba. Problemy, które wczoraj mi powiedziałaś, dziękuję, że tak się przede mną otworzyłaś, ale tym bardziej teraz rozumiem ciężar tej sytuacji. Wiesz, że ty po prostu nosisz plecak wielki i dlatego dzisiaj postanowiłem trochę inaczej poprowadzić ten dzień. Dzisiaj bardzo skupię się na twoich pracownicach.
Tak.
Czyli co? Pierwsza modelka, pracujcie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Cześć.
Cześć. Cześć.
Przekonajmy się, jak u dziewczyn z tak zwaną rozmową z klientką.
Więc tak, co chciałabyś, jakie masz do nas, co chciałabyś zrobić z włoskami? Może tak, o. Zacznijmy od tego.
Coś zmienić, a żeby się tak układało, żebym nie musiała dużo modelować, układać. Kolor, jaki zaproponujecie? Wolałabym coś w jasnych barwach.
W jasnych odcieniach, dobra. A strzyżenie? Czy dużo chciałabyś ściąć?
Nie ukrywam, że dobrze byłoby, żebym mogła je troszeczkę podpinać. Bo też takie sytuacje mam, że muszę włosy mieć spięte.
Praca?
Praca.
Kasia, ja naprawdę czekam, aż powiesz coś sensownego do klientki. Mam do ciebie pytanie i to będzie krótkie pytanie. Ty się nie zastanawiaj nad jakąś tam nie wiadomo jaką odpowiedzią. Odpowiadamy krótko, dobra?
Okay.
Jaką długość będzie pani miała włosów?
Jaką? Ja bym chciała, żeby maksymalnie ściąć pani, powiedzmy, dotąd.
Dobra.
Żeby jej się włosy...
Dziękuję. Teraz coś powiedziałaś. Czy to wyszło z wcześniejszej rozmowy?
Nie.
No. Okej.
No, rozmowa z klientką za bardzo mi nie poszła. Za bardzo się zestresowałam. Brakowało mi troszeczkę pewności siebie. Jednak.
Tatiana, proszę.
Tak.
Niech moc będzie z tobą.
Myślę, że odcień od nasady musi być ciemniejszym. Zrobić taki cieplejszy odcień, a u nasady taki bardziej beżowy, tak?
Jaki będzie pani miała kolor?
Nie mam pojęcia.
Jaka to będzie różnica do tej fryzury? Rozumiecie, o co chodzi? Klienci powinni wiedzieć, jaką będą mieli finalną usługę. Jaki kształt, jaką linię, jakie strzyżenie.